Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Christmas, to jest kolejny odcinek, jeden już z ostatnich, jak widzę, e, serii The Last of Us Part dwa. E, ten zrzut ekranu bardzo dużo nam mówi. Spotkaliśmy się w teatrze jako Abby, e, a tam na scenie jest Ellie. <laughs> God damn it. W poprzednim odcinku tyle się wydarzyło, zwłaszcza na samym końcu, że nie będę wam tego omawiał. To jest... To, to trzeba obejrzeć, ok? Zostawcie lajka i lecimy.
Tylko nie uciekaj!
Bo to, co się tutaj dzieje, jest jakimś absurdem po prostu. To jest jakiś... To jest po prostu absurd, co się dzieje. Okej.
Zdychaj, kurwa!
Okej, czyli nie tak. <clears throat> Czyli nie tak. No nie! Okej, chyba się udało.
Jebana kurwa! Mam cię!
Oh shit! Czyli nie tak. Ła, <laughs> Boże. Ta Abby ginie po prostu tak bardzo. Ła. Najgorsze w takich sekwencjach jest to, że jeżeli nie wiem, gdzie ona jest, to mi jest dużo ciężej. No właśnie.
Ona jest tam. Prawda? Rozpierdala wszystko, co się da.
Chcesz się zemścić? Jestem tutaj!
Spieprzamy! Kurde, nie sądziłem, że jak nadepnę, to się... Hmm.
Byłaś pieprzony tchórzu!
To jest taktyczny odwrót, Ellie. <laughs> Taktyczny odwrót. Dobra, podejście numer dwa. Bo straciłem ją z oczu, no. Tam jest. Znowu ją straciłem z oczu. Tu jest.
Mam ją.
Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Ja pierdzielę, to jest po prostu wielowarstwowa walka, nie? To się przyda. Ja pierdolę, teraz z łuku. Kurwa, tego się nie spodziewałem.
Tego się kompletnie nie spodziewałem, że ona będzie koktajlami Mołotowa rzucać. Ja pierdzielę! No Boże. Dobra, to się przyda. Kurwa, Ellie jest niebezpieczna, okej? I to bardzo, bardzo niebezpieczna. Zwłaszcza jak kurwa nie wiem, gdzie jest.
Dina nie ma z tym nic wspólnego. Ona jest w ciąży.
Świetnie.
Abby!
Lepiej, żebym cię już nie spotkała. Idziemy.
O mój Boże.
Hej, mały. Co tam? Ach, no chodź. Ta, już dobrze. Wszystko gra.
Czy to jest dzieciak Diny? Czy Dina przeżyła to? Lew w sumie trafił ją w takie mało groźne miejsce, nie? Ja pier... Komiksy. O wow.
Co to za przystojniak, co?
<laughs> Przeraża mnie fakt, że <clears throat> Ellie tak bardzo była, jakby jest zawładnięta, była przynajmniej, teraz nie wiem, jak sytuacja wygląda jeszcze, e, żądzą zemsty i spotkała się z takim strasznym liściem w ryj, no bo umówmy się, ale Abby jest od niej sprawniejsza, jest od niej silniejsza, ma dużo, dużo większe yy, doświadczenie, tą tak zwaną tą taktykę bojową, wojskową, nie?
Dina! Jestem w kuchni! Przywitaj się z ciocią Talią. Cześć, ciociu Talio.
I mimo iż jest wolniejsza, yy, to powiedzmy, że udało mi się, miałem kompetencje do tego, aha, to, to samo będzie, tak? Um,
Be.
no to odbicia nie są najlepsze, no ale umówmy się, że
Rany. Nie jest lekko.
ee, grafikę muszę sobie ogarnąć lepszą, okej? <laughs> To mimo wszystko, mimo iż te wszystkie pułapki Ellie i tak dalej, no bo ona bardziej działała na partyzantce. Ellie jest yy, takim właśnie
A, co tam, moi mili?
bardzo, bardzo mocno partyzanckim podejściem.
Hej! Dzięki za zmywanie.
Zamiast dziękować, włącz jakąś muzę.
Zaraz to zrobię.
Zobaczę, co da się zrobić.
To, co całkowicie przemilczałem w poprzednim odcinku, to to, że zginął Tommy. I, i to, że Abby chciała zabić Dinę ze względu na to, że Mel też była w ciąży i Ellie jej nie w żaden sposób jej nie oszczędziła. Droga Dino, dziękuję za list i zdjęcie. J J jest już taki duży, ma uśmiech po Jessim. Jeśli, jeśli charakter też odziedziczy po ojcu, to powodzenia. <laughs> Eee, no właśnie, on zginął w tym. Zginął również tam. W ogóle błyskawicznie zginął, to straszne to było. Jeśli charakter też jest okej. Nie mogę się doczekać, aż cię odwiedzę. Plecy znowu dają mi w kość, ale powoli wracam do zdrowia. Doktor mówi, że potrzebuję jeszcze kilku tygodni odpoczynku. Przyjdę, jak tylko będę mogła. Dziękuję ci za ciepłe słowa. Mam nadzieję, że to oczywiste. Jesse nie miałoby ci tego za złe, co się wydarzyło i my również nie mamy. Kochamy cię, należysz do rodziny. Bądź zdrowa, jeśli kiedyś zmienicie zdanie, w Jackson znajdzie się miejsce dla waszej trójki. Z wyrazami miłości, Robin.
Yy, muzę puścić. Dobrze.
Co powiesz na muzykę?
Będę mógł wybrać płytę? Chyba nie.
O, chcesz potańczyć, co? No, dobrze.
No, ty żeś już kurwa zatańczyła w tym odcinku.
O, zajebiście! Uwielbiam to.
Twojej mamie łatwo dogodzić.
Nie zaprzeczam, naprawdę niewiele mi trzeba.
<laughs>
E... <laughs> O, jakie kocie ruchy.
O, że niby te.
No. <laughs>
O, popatrz na mamę.
Mm?
<laughs> Rany. Uuu. O, cześć.
<laughs>
<laughs>
Trochę mnie to kręci.
Dziwna jesteś.
Wiem. Okej. Okej, rozpraszasz mnie.
Wiem. <laughs>
Okej, dobra. Dość.
Jak chcesz.
Wiesz co, Oli chyba został na zewnątrz.
Najgorzej. Zmywanko.
Mogłabyś go przynieść?
O, niech będzie.
Dobra, a mogę odłożyć tego kaszojada gdzieś? Waflo krucha?
Gdzie on jest?
Nie mogę.
Chyba na traktorze.
Przewietrzymy się?
Nie mamy wyjścia. Boże, jak tu jest ładnie. Ciekawe, co przełamie tą sielankę. Hmm? Ciekawe, co przełamie sielankę.
Hej, Oli. Skąd się tu wziąłeś?
O. Oli. <laughs>
Trzymaj się.
Jedziemy na przejażdżkę.
No, to rozumiem. Ładnie, prawda? Ej, wiesz co? Nauczę cię grać na gitarze, kiedy urosną ci łapki. I nie będziesz już robić w majtki. Spoko. Każdemu się zdarza. Mam ci dużo do opowiedzenia. Dobra, ziemniaczku. Pora wracać do mamy.
Jak tu jest pięknie. Ej, chciałbym sobie tak mieszkać. Bez kitu, chciałbym sobie tak mieszkać. Olinek siedzi w kieszeni u Ellie. Jestem ciekaw, jak się zakończy The Last of Us Part dwa w sumie. No bo Ellie po raz kolejny e, skonfrontowała się z Abby i przegrała ten pojedynek. Ledwo uchodząc z życiem.
Pójdę rozwiesić pranie.
Dina to samo. Więc
Uff, moje plecy.
Dasz radę?
Dam. Tak, tak.
jak to się zakończy? Czy o...
Nie trzeba go ubrać?
Nie, jest okej.
Pomidorki, tomato, potato. <laughs> Boże, jak to jest ładnie. Jasny gwint. <gasps> Dzień dobry.
Chcesz pogłaskać? Chodź. No dobra, spróbuj. Ojej, ojej, powoli, powoli, spokojnie. Właśnie tak. Bardzo ładnie. No.
Hej.
Hej!
Wezmę go. Mogłabyś zagonić owce?
Nie, spoko, może zostać.
Tak?
Tak. Odpocznij sobie.
No to trzymaj.
No chodź.
Właź do środka. Tylko się nie guzdraj. Trzeba go wykąpać.
Pff, ja jestem zaklinaczką owiec.
Jestem zaklinaczką wielu rzeczy. Kurwa, kim młody.
Słuchajcie, owce, w stodole czeka na was kolacja, tak więc ruchy! Śnieżka, do stodoły! Stokrotka, do środka.
Kurwa, zaganiam owce. Nieprawdopodobne.
Rany, sporo tych owiec.
No! Znaczy, w ogóle...
Ile ich tu jest, co? <gasps> Policzmy. Jedna, dwie. Jak tak dalej pójdzie, to zaraz usnę.
O mój Boże. Kurwa, te żarty.
Giemek. Ej, ej, do środka, do środka. Tadzik? Nie spać, zwiedzać. Ech. Mamy zdecydowanie za dużo owiec. Ej, a może byśmy kilka zjedli? Przekąska.
O! Snak?
Nie jest ci zimno? Jeszcze tylko kilka.
Ten jak kurwa kapora palił. <laughs>
Brawo, J J. Udało się.
Mamy to.
No dobra, widzimy się jutro.
Piękny koniec dnia.
Hej! Jak wylazłaś? No, dalej, mały.
O kurwa, co?
No chodź, mała. Nie jesteś głodna? Nie, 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 nie. O Boże! Proszę, nie! Eli! Hej! Eli!
Spójrz na mnie. Wszystko dobrze, jesteś w domu. W domu. Wdech i wydech.
Nie mogę, nie mogę.
Okej, wezmę go, dobrze? No chodź. Chodź, chodź, mały. Już dobrze.
Przepraszam. Ja nie wiem, nie wiem, co... Przyszłam, bo...
Już dobrze. Już dobrze. Już dobrze. Hej. Już dobrze. Nieźle. Dawno nie zdarzyło się nic ciekawego, ha?
Dobra.
Ej, nie żeby coś, ale... Studium przypadku, które się tutaj dzieje, jest do analizy. I to tak mam na myśli bardzo do analizy. To jest moment, w którym mógłbym przerwać ten odcinek, ok? dwadzieścia osiem minut. Bliżej trzydziestu. Całkiem spoko.
Ale po prostu scena z Joelem mocna w chuj. Tak przyszło mi na myśl jeszcze jedna, ym, jedno takie zdanie, dość istotne, e, takie powiedzenie, że jeżeli y, jakby chcesz się zemścić, to wykop dwa groby.
Hmm.
Z czego jeden dla siebie. I jestem trochę, mm, idąc tym tropem i patrząc, jak The Last of Us traktuje gracza i co serwuje, to boję się, że to powiedzenie będzie niestety, ale będzie bardzo prawdziwe. Ale o tym się przekonam pewnie niedługo, bo to zaraz koniec.
Hej, gdzie byłaś?
Polowałam. Sorry, trochę mi się zeszło. Kto to?
E, może wejdź do środka.
Au! Ała! <laughs> Niezły masz uścisk, kolego.
Hej, Tommy.
Jesteś wreszcie.
Daj, wezmę go.
Chodź tu, mały.
Dobra, wiesz.
Oh.
Już.
Dam radę, dam radę.
Hej.
Hej.
Dobrze cię widzieć.
Was też. Jest coraz cięższy.
Wiem, to nasz malutki siłacz. Hmm?
Co tam w mieście? Jak Maria?
Jak to jest kurwa możliwe?
Dobrze. My robimy sobie przerwę.
Mm. Przykro mi.
Ja tam. Sporo o tym rozmawialiśmy i oboje tego chcemy, więc... <clears throat> Okej. Okay. O, siadaj. Chcę ci coś pokazać. Już od paru miesięcy badałem grunt. Ostatnio gadałem z takim nowym. Opowiedział mi o kobiecie, z którą handlował, gdy wędrował przez Kalifornię. Twierdził, że jest wielka jak szafa i podróżuje z jakimś chłopcem z blizną na twarzy. Podobno mieszkają na tym wybrzeżu, w zakotwiczonej łodzi. O tu. To na pewno ona.
Skończyłyśmy z tym. Już dobrze.
Wybacz.
<clears throat> Wiesz, ja nie pójdę.
Wiem.
O, jasne. Pewnie jest łatwiej o niej zapomnieć, kiedy mieszka się wygodnie z dala.
Ej.
Zapłaci za to.
Tommy.
Tak powiedziałaś, gdy wróciliśmy do Jackson.
Tommy.
Co za kpina.
Weźmiesz go?
Tak.
Zaraz wam coś powiem.
Trzymam cię, trzymam.
Hej! Co to kurwa było?
Nic.
Cholera, Tommy, wiesz, przez co przeszliśmy?
Daruj sobie. Obiecała mi coś.
Mam to w dupie, wiesz?
Wiem o tym. I na tym polega problem.
Posłuchaj.
No i kurwa zamieniam się w słuch.
Abby zapłaciła za to już poniekąd. Ale to się tak kurwa nie skończy. Oczywiście, że to się tak nie skończy. Yeah! Kurwa, Ellie, ostatnim razem jak się skonfrontowałaś z Abby, ledwo uszłaś z życiem. Dina prawie też zginęła. Czego ty jeszcze kurwa chcesz? To, że Tommy przeżył, to jest jakiś pierdolony fart. Absurd po prostu. Czego ty jeszcze chcesz? Pieprzyć to. Trzeba to zrobić. Gra mi każe. Ale to już się wydarzy w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo. I widzimy się już niedługo. Bez odbioru.
Nie! Nie! Dina nie ma z tym nic wspólnego. Ona jest w ciąży.